Cześć, nazywam się Darek Kraśnicki, w zasadzie zapytanie o zaświadczenie na studia. Witam, chciałabym się umówić na wizytę 22 stycznia 2013 w godzinach najlepiej porannych, czyli o 8 lub 9. Czy mogę się teraz zarejestrować poprzez tego maila i czy ten termin, który podałam, nie jest już zarezerwowany? No, żeby było jasne, nie są to za bardzo godziny pracy mojej przychodni. Pracuję tylko po południu, tak gdzieś od godziny 14 do 18, do 17. Także sprawę zdecydowanie lepiej uzgodnić telefonicznie, telefon 601 775 123 i wtedy pani rejestratorka po prostu uzgodni, w jakim trybie będzie przebiegała ta cała procedura. Tym bardziej, że być może tutaj będą wchodziły w grę jakieś badania laboratoryjne. Natomiast jeżeli Ty masz jakieś inne zapytania na temat uczniów, na temat badań uczniów, czy kandydatów na uczniów do szkół wyższych, zapraszam Cię tutaj do komentarza. Również na moim blogu lekarzpracy.pl tutaj znajdziesz podobne opisane sytuacje, jeżeli chodzi o badania uczniów i studentów. Także mówił Darek Kraśnicki z Wrocławia. No i tak dla przypomnienia, badania odbywają się na ulicy Żernickiej 215 we Wrocławiu.